Ej, co będzie z Kitty i tym jej narzeczonym, jak on się tam nazywa?
A bo ja wiem.
Misty! Misty! Misty!
Misji jakieś.
Misty, wstajesz?
Nie.
Drzewo mnie mega mocno przygniotło. Ała.
A ty jesteś jeszcze w ciąży, chodź.
O Jezu.
Ej, ale skąd to drzewo w ogóle spadło? Jak to możliwe?
Nie wiem. Może
Ja wiem! To Fly zniszczyła drzewo. Nieprawda, to ty. Ty najwięcej tak chodziłaś. Co? Nieprawda!
To nie może być ona.
No właśnie, to nie ja. Dobra, potem to obgadamy, a teraz chodźmy.
Pogadamy potem.
Tak. Bo tu jest tak gorąco.
Mama, co się stało? Nic ci się nie stało? Niestety obok tego, obok was, bo ja chciałam już do was biec, a tu nagle drzewo spadło i prawie na mnie wpadło. To było to, że widziałam, jak Angel zniszczyła to drzewo. Jak ona mogła? Angel, naprawdę?
Nie, to nie było mnie, ona kłamie! Przepraszam. Mogę być ja. Drzewo, ty mnie rozumiesz, prawda? Bo ty jesteś moim drzewem, ty mnie rozumiesz.
Córciu, może
Tylko ty mnie rozumiesz, prawda? Moje kochane drzewo.
Córciu,
Po co przyszłaś?
źle postąpiłam, że od razu mówiłam na ciebie. Na początku muszę na początku to drzewo sprawdzić. Wtedy.
Nie chcę zwalać winy na Fly, ale boję się, że to ona. Ona jest jakaś, nie wiem, zawsze byłam dla niej miła, starałam się, ale ona zawsze była jakaś taka, wiesz, niemiła. Czasami się czuję, że lepiej by było, gdyby jej po prostu nie było, gdybym była tylko ja i tata i ty.
Nie życzę się, żeby ktoś zginął i nie życzę się śmierci ani żadnych grobowych spraw.
Ale ona jest prawdziwym demonem! Ona jest jakimś dziwnym... <clears throat> Wiesz co?
Czuję coś, jakby ktoś się niszczył, ale to nie może być Angel. Angel tylko jemu pomagała. Czy to na serio jest Fly? Jak ja nie mogłam jej uwierzyć! Muszę do niej lecieć. Fly, ty zniszczyłaś to drzewo! Nie, w ogóle, no, domyśliłaś się raczej. No bo ja pewnie ci powiedziałam.
Jakie to jest śmieszne. Nie! Masz karę! <laughs> Chyba ty masz karę. Ty tą karę. Weź się jebonka, bogunka, jebunko, która ma biegunkę na łeb. Nie zabijaj mojej matki!
Się stąd wyprowadzić.
Teraz przyszedł czas na ciebie, obsrana siostrzyczko.
O co ci chodzi?
No, wreszcie zginiesz. Tyle razy byłaś taka grzeczna, byłaś takim pupilkiem, a ja nawet ani razu nie mogłam być. Wszystko źle zrobiłaś. No ja nie mogłam nawet sposobu na ciebie, więc chciałam ciebie raz zabić, więc teraz tak postąpię.
To ty mi zrobiłeś tą ranę! Ha, ty nie umiesz latać. <laughs> A co ty umiesz latać? Od kiedy?
Od teraz! Ba!
Mamo! Mamo, to jest demonem!
Co to jest ten mama? <laughs> Mama. Uśpiłam ją. Co się stało? Co się stało? Angel! Ona jeszcze żyje? Ciocia? Mieszko!
Ja jestem. Angel! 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 Kto mówi? Bóg. Bóg? A kto to Bóg? To ja! Czuję się, jakbym cię znała. To ja obdarzyłem cię mocą anioła i obdarzyłem też twoją młodszą siostrę Fly mocą demona. Ty jesteś księżniczką światła, a ona jest księżniczką ciemności. Jesteś dobra, ona jest zła. Ty jesteś miła, ona jest niemiła. Jesteście dwoma przeciwieństwami. Dobrem i złem. Jasnem i ciemnym. Jedno. Nigdy, co byś ty tylko zło robiła, nigdy twoja siostra nie będzie dobra. Teraz obdaruję cię mocą zmartwychwstania. Co? Zaraz, zaraz, co ja umarłam? No, byś nie była w niebie. O ja. Nie, nie mdlej. Czyli, że mogę zostać teraz takim prawdziwym aniołem? Tak. Żegnaj.
Córeczka? Córeczka? Mamo, nic ci się nie stało?
Nie, byłam... A wiesz co? Z demonem.
Tak.
Śnieżka!
Bałam się o ciebie.
Ja też.
Wiesz, że cię mogła zabić.
Wiem.
I byś nigdy nie powróciła.
Dlaczego ona jest taka okropna?
Podsłuchiwałam twoją rozmowę Selen z Fly.
Chociaż, że nie można podsłuchiwać, to rozumiem. Ta była bardzo zła.
Wiecie, czego się dowiedziałam w niebie?
No.
Teraz już nie jestem normalnym ślimakiem. Jestem aniołem. Jestem nieśmiertelna.
Wow.
Nic mnie nigdy nie pokona. Że i nawet fajnie, ale też nie fajnie. Tak jakby Fly nigdy nie będzie dobra. Ona zawsze będzie demonem. Boję się. Dobrze, że was mam, ale mamo, niestety, ale drzewo może umrzeć.
Jak to umrzeć?
Niestety, ale chyba te drzewo nie odżyje, nawet jeśli je uleczysz. Ono jest magiczne, uwierz mi. Go nie będzie widać, ale będą jego korzenie. Ale wiesz co? Może się do tego czasu przeprowadzimy na przykład do zamku lub do jakiegoś innego bardzo magicznego miejsca.
Do zamku raczej nie.
Czemu? Boisz się tam być?
Tak.
Się niczego nie boisz.
Ja się boję dużo rzeczy. Nawet jeśli tego nie wiesz, nawet te najodważniejsze konie się czegoś boją. Pod zamkiem jest więzienie i tam jest bardzo dużo więźniów. I kiedy tam byłam w zamku, zawsze źle się czułam, a tutaj już o wiele lepiej.
Aha, nie wiedziałam. Dobra, to chodźmy. Mhm. To gdzie będziemy mieszkać?
Może znajdziecie takie same drzewo jak to?
Nie da się.
Albo podobne?
To drzewo jest jedne.
I nie ma żadnego innego.
Aha.
Niestety. Jest, ale możemy mieszkać gdzieś zupełnie indziej.